Czy korzysta Pani z y, komunikacji miejskiej? Czy jest Pani zadowolona z rozkładu jazdy M Z K w Puławach?
Ja i tak, jestem zadowolona.
Dlaczego?
No bo dosyć często jeżdżą emki i no, kiedy chcę, to mam, nie muszę nawet sprawdzać rozkładu. Idę na przystanek i zawsze coś tam będzie.
A czy bywają takie momenty, gdzie trzeba czekać godzinę na autobus?
No bywają, bywają takie martwe punkty. Na przykład między dwunastą a pierwszą, a później po południu gdzieś tak koło siedemnastej.
Właśnie, czy kursów jest na tyle, że, że jakby dynamicznie się ta komunikacja mm, przepływa?
Wydaje mi się, że nie.
Jestem zadowolona.
Dlaczego?
No bo emki są na czas i co potrzebuję załatwić, to zawsze mi się udaje.
A czy jest tu mimo wszystko jakiś taki problem z przestojami y, w tych autobusach? Czy trzeba, czy zdarzają się takie momenty, że trzeba godzinę czekać?
No to nie na tym przystanku, tam gdzie czwórka, to tam rzeczywiście y, są długie przerwy. Ale tutaj to zawsze jakaś emka jest.
To już takie są właśnie, że z godzinę trzeba czekać wtedy.
Jak najbardziej. Bardzo dobrze jeżdżą autobusy.
A co do kursów, czy w miarę płynnie ta komunikacja przebiega?
Czasami jest tak, że jest kilka na raz i godzina czy tam dwie przerwy. To jest za długo nieraz czekać.
Mam rozkład, mam aplikację w telefonie, sobie sprawdzę, wyjdę na autobus.
W każdej chwili mi tego pasuje, czy taki, czy taki autobus. I
A a propos połączeń, porusza się pan raczej w po, y, po mieście, czy raczej tutaj dotyka pan gmin ościennych, czy nie?
nie, raczej, raczej nie. W mieście, ty, tylko po mieście jeżdżę.
Emeryci, którzy jeżdżą do, do lekarza na zakłady, to mają problem, bo tam są te przerwy naprawdę bardzo y, duże. I nie ma czym dojechać i nie ma czym wrócić.